Kiedy uczniowie przybywają do grobu, dostają pierwszy znak, bardzo ważny. Kiedy patrzą na miejsce, w którym leżał Jezus, to płótna leżą na nim niezłożone, tak jakby ktoś je odwinął, ułożył w kostkę i zostawił grzecznie posprzątane. Ale te płótna leżały w taki sposób, jakby ciało wyparowało. Leżały dokładnie w kształcie ciała. Nie da się ciała wyjąć z płócien pochówkowych w taki sposób. To był pierwszy znak, który dał im bardzo dużo do myślenia. Potem tych znaków było wiele. Jezus ukazywał się im przez 40 dni, dając dowody, że żyje, dając dowody tego, że przekroczył prawo natury, że pokonał śmierć. Dawał im dowody zarówno fizyczne, jak i duchowe. Fizyczne to te, w których go spotykali realnie, jedząc z nim, dotykając jego ran. Ale dawał im też takie dowody duchowe, które były bardzo ważne ze względu na te doświadczenia, które towarzyszyły ich życiu przed zmartwychwstaniem. Takim dowodem było ponowne powołanie Piotra, gdy usłyszał: paś owce moje, paś baranki, pomimo tego, że odniósł porażkę, pomimo tego, że zawiódł, pomimo tego, że zdradził. Dawał im wiele dowodów na to, że żyje. I kochani, chrześcijaństwo jest zbudowane na tych dowodach. Na dowodach, które otrzymali apostołowie, naoczni świadkowie, którzy widzieli, słyszeli, którzy dotykali. I tak powie Jan pewnego dnia, głosząc do wspólnoty, a potem pisząc list: opowiadamy wam o tym, cośmy widzieli, cośmy słyszeli, czego dotykały nasze ręce, bo życie się nam objawiło. A potem ci wszyscy, którzy są kolejnymi świadkami, otrzymują od Jezusa równie ważne dowody na to, że żyje. By wiara nie była oparta tylko i wyłącznie na tym, co jest opowiadane. Aczkolwiek wiara rodzi się ze słyszenia słowa, to jednak człowiek potrzebuje osobistego dowodu na to, że Jezus żyje. Wiara Kościoła jest zbudowana na świadectwie apostołów, świadectwie doświadczenia Chrystusa zmartwychwstałego, ale wiara twoja potrzebuje osobistego doświadczenia zmartwychwstania Jezusa.
Twoja i moja wiara potrzebują dowodu na to, że Jezus żyje. Jeżeli ta wiara ma być żywa, jeżeli ta wiara ma być mocna, jeżeli ta wiara ma owocować tym, co czytamy w Dziejach Apostolskich, czyli życiem zaangażowanym, życiem pełnym pasji, życiem nie tylko głoszenia słowem, ale głoszenia mocą. Jeżeli wiara chrześcijańska, jeżeli nasza wiara i wiara Kościoła ma przypominać to, o czym czytamy w Dziejach Apostolskich, to potrzebujemy nieustannie dowodów na to, że On żyje. I On je daje. Jeżeli z wiarą zbliżamy się do Niego, jeżeli z wiarą bierzemy to, co On nam dał, jeżeli z wiarą wchodzimy w to samo doświadczenie, to mamy podobne dowody na to, że żyje. Takie chociażby jak ten, który dostaliśmy w piątek w czasie adoracji krzyża, tutaj w czasie liturgii. Poczułem się słabo i w czasie adoracji wyszedłem do zakrystii, aby napić się wody i chwilę odsapnąć. I obok w zakrystii stała Ewelina, a robi nam zdjęcia w czasie wszystkich uroczystości kościelnych. Tego dnia miała na nodze ortezę usztywniającą jej kolano, ponieważ miała kontuzję, uszkodzoną rzepkę, nie mogła tego kolana swobodnie zginać. Siedziałem na tym krześle i przyszła ta myśl, że przecież to jest dzień, w którym z krzyża bierzemy zwycięstwo. Przecież to jest dzień, w którym z krzyża płynie moc dająca nam życie. I to nie jest teoria, i to nie są tylko słowa, ale przecież On umarł, zmartwychwstał i żyje po to, by nasze doświadczenie było konkretne, po to, by nasze doświadczenie było takie, wiecie, namacalne. Trochę nas w tej zakrystii było, pan kościelny, lektorzy. I po prostu wzięliśmy to kolano Eweliny i zaczęliśmy się modlić, mówiąc: w imię Jezusa Chrystusa niech to kolano będzie zdrowe. W imię Jezusa Chrystusa niech to kolano będzie zdrowe. Zrobiło się w tym kolanie ciepło. Za chwilę okazało się, że można bez bólu zginać. To usztywnienie zostało zdjęte. Ewelina pomachała nogą w różne strony, zaczęła chodzić. I jak widzicie, zobaczycie za chwilę, bez tego usztywnienia chodzi całkiem swobodnie, bez tej kontuzji, bez tego uszkodzenia.
Jezus wciąż daje nam dowody na to, że żyje. Jezus wciąż jest obecny w Kościele jako zmartwychwstały Pan, który wchodzi do naszego życia i daje nam dowody zarówno fizyczne, jak i duchowe na to, że chrześcijaństwo nie jest wymysłem, nie jest teorią przekazaną przez starożytnych rybaków, ale jest doświadczeniem tego, że Bóg nie tylko stał się człowiekiem, ale tego, że Bóg pokonał śmierć, że Bóg zgładził nasze grzechy, że Bóg wziął na siebie nasze choroby, nasze cierpienia i to po prostu pokonał. I to po prostu złamał. Abyśmy nie żyli już pod panowaniem grzechu, pod panowaniem choroby, pod panowaniem jakiegoś ludzkiego uciemiężenia, ale byśmy żyli w wolności dzieci Bożych. I te dowody zmartwychwstania, które Kościół tak pielęgnował, zapisywał, przekazywał, one trwają do naszych dni. Ale to, co czytamy w dziejach, jest też takim prowokującym pytaniem. Na czym zbudowana jest nasza wiara dzisiaj? Co mamy my? Co jest naszym świadectwem? Co byłoby naszymi dziejami apostolskimi, napisanymi w tym roku, napisanymi przez ostatnie lata tutaj? Co byłoby naszymi dziejami apostolskimi, pokazującymi moc naszej wiary, pokazującymi moc Ewangelii, która dociera do ludzi, zmienia życie, nawraca, uzdrawia i wprowadza w przełom? Co by to było w twoim życiu? Co widziałeś, co słyszałeś, czego dotykały twoje ręce? W jaki sposób życie ci się objawiło? W jaki sposób Jezus dawał ci dowody na to, że żyje? To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, bo wiara nie może być czymś teoretycznym. Bóg nie wymyślił wiary i Kościoła zbudowanego tylko i wyłącznie na przekazie Ewangelii słownej. Bóg wymyślił Kościół oparty na Ewangelii mocy. Mocy, która się dzieje, mocy, która trwa. I doświadczenie całego świata, Kościoła całego świata, Kościoła katolickiego, Kościoła prawosławnego, kościołów protestanckich, różnych denominacji. Doświadczenie całego świata pokazuje, że tam, gdzie jest doświadczenie zmartwychwstałego Chrystusa w słowie i w mocy, tam Kościół żyje, tam Kościół się rozwija, tam Kościół ma młodych ludzi, tam Kościół ma ludzi, którzy ewangelizują, którzy jadą na misję, którzy poświęcają życie, żeby Jezus był znany. Tam ludzie mają doświadczenie położenia życia za to, co się stało 2000 lat temu.
I kiedy patrzymy na szeroko rozumiany kryzys, na to wszystko, co w jakiś sposób łamie nasze serce i jest trudne w tych obecnych czasach, gdy widać Kościół, który jest łamany, który jest dziesiątkowany, to musimy sobie bardzo mocno powiedzieć, że albo Kościół wróci do doświadczenia dziejów apostolskich i stanie się Kościołem mocy, albo tego Kościoła nie będzie. Że albo nasza wiara, albo nasze pójście za Jezusem będzie doświadczaniem tego, czego doświadczali apostołowie. W słowie, w czynie, wewnętrznie, zewnętrznie. Albo nie będzie co zbierać. Nic nie przeminęło z mocy zmartwychwstania. Nic nie przeminęło z mocy zmartwychwstania. Ono przychodzi przez wiarę. Zobaczcie, co przeczytaliśmy w tej Ewangelii Janowej. Zobaczył pusty grób i pojął, co się wydarzyło. Zobaczył pusty grób i uwierzył. To, co robi Jezus, domaga się wiary z naszej strony. To, co robi Jezus, to w jaki sposób przychodzi, w jaki sposób dotyka, domaga się zaufania z naszej strony. Kiedy Pan spotykał się z apostołami, kiedy zapraszał ich do konkretnych rzeczy, to wymagało wiary. Czasami wymagało wiary bardzo odważnej, bo było czymś absurdalnym. Kiedy Piotr modli się w Jafie na dachu domu i kiedy ma widzenie spadającego płótna, a na nim nieczystych zwierząt, Piotr modli się tam jako praktykujący Żyd, wychowany w tradycji judaistycznej, która nie pozwalała jeść nieczystych zwierząt. A patrzy i ma widzenie, że te nieczyste zwierzęta lecą na tym płótnie i to było obrzydliwe. I słyszy od zmartwychwstałego Pana: zabijaj i jedz. I Piotr mówi: nigdy, Panie, nigdy. Jestem praktykującym Żydem, nigdy nie zjadłem niczego nieczystego. Piotrze, zabijaj i jedz. Nigdy, Panie, nie wolno tego robić. To jest grzech. Halo, Piotrze, to ja mówię, Jezus zmartwychwstały, halo, zabijaj i jedz. I wiecie, co musiał zrobić Piotr? Pójść za głosem Pana, które negowało jego dotychczasowe praktyki.
Kiedyś zastanawiałem się, do czego by porównać takie wezwanie Chrystusa zmartwychwstałego i znalazłem dobre porównanie, tylko niech się nikt nie zgorszy. To, do czego Jezus zaprosił wtedy Piotra, wyglądało mniej więcej tak, jakby Matka Boża przyszła na spotkanie kółka różańcowego i powiedziała: zakaz odmawiania różańca. Jak to? Ale Piotr odpowiada na to wiarą. A potem idzie do domu Korneliusza, do poganina. Czytaliśmy o tym, co tam głosił. Nie wolno było Żydowi tam wejść. Prawo zabraniało. A Jezus mówi: idź. Wiecie, dlaczego dzieje apostolskie są tak pełne mocy apostołów? Mocy uzdrowienia, mocy uwolnienia, mocy czynienia uczniów, mocy budowania Kościoła. Tysiące ludzi się nawracają, gdy oni głoszą. Wiecie, dlaczego to się stało? Bo oni radykalnie i z wiarą poszli za tym, do czego zaprosił Jezus, i to miało cenę. To miało cenę. Jaką cenę ty płacisz, przyjmując słowo Jezusa? Jaką cenę ty płacisz, idąc za słowem, które w dzisiejszych czasach jest absurdalne, nielogiczne, często sprzeczne nie tylko z nauką, ale i z prawem. Jaką my cenę dzisiaj będziemy gotowi zapłacić jako Kościół, żeby pójść za słowem Jezusa zmartwychwstałym i wejść w doświadczenie mocy Jezusa? Jeżeli uczynimy z naszego chrześcijaństwa dodatek do życia, gładziutki, delikatny, niewymagający, jeżeli uczynimy z naszego chrześcijaństwa taki dodatek do życia, który nas nie kosztuje, i jeżeli wiarę ograniczymy tylko i wyłącznie do celebracji liturgicznych, żadnej mocy Chrystusa widzieć nie będziemy. Jeżeli odważymy się pójść za tym, co mówi Jezus dzisiaj, tak jak przez 2000 lat w swojej Ewangelii, i jeżeli my to wypełnimy, będziemy chodzić w mocy. Będziemy uzdrawiać, będziemy uwalniać, będziemy chodzić po wodzie, będziemy czynić znaki i cuda i ludzie będą doświadczali tego, co w początku Kościoła, i ciężko będzie się od tego odwrócić. Bo kiedy Jezus daje dowody swojego zmartwychwstania, to są mocne. Przyjmij dzisiaj to wezwanie. Wezwanie do wiary, które góry przenosi. Przyjmij dzisiaj wyzwanie, aby pójść za słowem Jezusa zmartwychwstałego i uczynić swoje życie naprawdę chrześcijańskim.
Pozwól dzisiaj, by Jezus zbudował twoje życie na doświadczeniu zmartwychwstania i stań się tym, który będzie budował Kościół, tak jak apostołowie. Taka jest nasza wiara. Taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie słowem i czynem jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen.